Tak?
Pan Henryk Mainusz, który na uroczystości został specjalnie wyróżniony, wymieniony przez pana Mirosława Lenka jako ten, któremu trzeba szczególnie podziękować. Na sesji też przez młodego, początkującego wiceprzewodniczącego Alana Wolnego też powiedziano, że kto jak kto, ale pan zasługuje na pewne wyróżnienie z okazji tego jubileuszu. Więc zapytam pana, panie Henryku, jak pan te siedem kadencji wstecz, jak pan sobie przypomni, był pan młodym działaczem sportowym, tak mi się kojarzy. E, powiedziano panu, e, to podziałaj trochę tam, e, Heniek, w Radzie Miasta i coś nam załatw. To co pan wtedy czuł? Czy pan sobie tak wyobrażał ten samorząd, że to tak będzie wyglądało?
To tak nie do końca bywało, ale, ale powiem, że to był taki bunt skierowany właśnie jakby z takich oddolnych, oddolnych takich działań przy L K S-ie Ocice, tam przy sporcie, szkole. No taka ogólna niemoc. Zaczęliśmy od walki o salę gimnastyczną, potem z automatu sala zajęła nam przestrzeń tego górnego boiska, trzeba było wygospodarować drugi obiekt. Szwendaliśmy się po, po, po boisku na Wyszyńskiego, po, po byłej stali. Dzieliliśmy to boisko wtedy z Barbarą, tak to się tam chyba klub nazywał, ten osiedlowy.
Aha, tak? Okej.
A był to taki, może to dzisiaj będzie niepopularne albo takie nie do końca grzeczne, ale powiem, to był taki opór przeciwko jakby niezauważaniu władzy na takie działania społeczne zaangażowanych wielu ludzi, bo dzisiaj, bo dzisiaj o tych ludziach może już niewielu pamięta, ale, ale gdyby nie praca właśnie na Ocicach pana Bogdana, pana Gębarowskiego, jednego Jana, Michała, to nie wiem, czy na tamte ciężkie czasy udałoby się to jakby utrzymać przy życiu. Bo tak można krótko powiedzieć, jedyna instytucja, która poza szkołą tworzyła jakieś takie życie towarzyskie w dzielnicy. I, i to tak wtedy, przy takim, jak to się mówi, niekiedy sportowym, czy, czy, czy takim towarzyskich rozmowach, no, na, naszła nas taka złota myśl. Jak zawsze wnioskodawca, wnioskodawca takiego hasła od razu zaczął, a no to przecież ty, nie no przecież ty. Nigdy mi to w głowie nie było, jak tu podkreślono, Nigdy nie utożsamiałem się z jakimś polityką. Urodziłem się w tym mieście, jak powiedziano, na Płoni. Od osiemdziesiątego roku mieszkam na Ocicach w swoim domu. I zawsze, zawsze no jakby człowiek wspierał takie działania oddolne. Tam gdzieś coś się działo, bo w tych trudnych czasach, jeszcze bardziej odległych, to naprawdę były cenne takie, cenne, a nie, no może niedocenione właśnie przez władze zachowania ludzi, którzy te swoje potrzeby, można brzydko powiedzieć, bo, bo tego było w różnych kierunkach się te pasje ludzkie jakby przenosiły. Gołębiarze, jak to pospolicie na Śląsku się mówi, piłka nożna. W czasach tych jeszcze bardziej odległych, to pamiętam z opowieści tych starszych moich kolegów, wręcz zmuszano się, zmuszało się w L K S-ach czy L Z S-ach, bo to się L Z S-ami na początek nazywa, zmuszano poprzez dofinansowywanie do rozwijania różnych gałęzi. Był ping-pong, łucznictwo, no takie biegi, no było tam trochę piłka ręczna, jak Kuźni na przykład, która urosła też na potęgę przecież w swoim czasie. Ale to, no ale tak bywało wtedy.
Dzisiaj trochę odwrotnie.
Także taki ten ruch oddolny, no nie było wyspecjalizowanych jednostek. Ludzie z tym swoim takim ukrytym wewnętrznym talentem osiągali no, duże sukcesy łącznie z olimpiadami i, i, i no, tymi dużymi stadionami świata, na których mogli sprzedać swoje talenty, te swoje umiejętności. A one często brały się właśnie z takich małych, lokalnych działaczy, którzy no, poświęcali swój czas, pewnie nieraz i pieniądze, żeby to w jakiejś tam formie. Ja pamiętam, jak, jak zostałem prezesem i <laughs> największym problemem to było, był zakup butów. Jeździłem do Zabrza, bo był tam taki producent, gdzieś tam wydukałem, że można tam u tego producenta bezpośrednio na taśmie kupić, kupić to obuwie. Potem się już pojawiły zachodnie marki, firmy. Oczywiście było to dużo droższe, ale ten dostęp do sprzętu już bywał. Jak kupiłem pierwsze stroje, to ten jeden z naszych najstarszych działaczy, pan Bogdan, no, no nie mógł się nacieszyć, bo tak jak tu powiedziano, no, wyposażenie tego klubu to z reguły to były takie darowizny, które przywożono tam gdzieś z Niemiec, jacyś byli mieszkańcy zorganizowani, no ale w takim sprzęcie to i dziurka po papierosie się znalazła, a tamten to już naprawdę taki ładny sprzęt w tych czasach był do kupienia, chociaż trzeba przyznać, że No, drogi. Ale, ale no, każda drużyna zaczynała jakby, no, próbowała się dostroić do, do, do sąsiadów, do konkurencji, żeby nie wyglądać najgorzej. I myślę, że wtedy to się zrodziła taka myśl przez no jakby środowisko lokalne podkręcona, że trzeba, że trzeba coś tu zrobić, żebyśmy mieli własnego przedstawiciela, który by w jakikolwiek sposób spróbował wspomóc te działania. A takim kropką nad i to był fakt, jak y, się dowiedziałem, że przedstawicielem Ocic jest człowiek, który mieszka gdzieś na mieście i ja go w życiu nie oglądałem. No już nie będę wspominał, <laughs> ale, ale tak to bywało, że, że trudno, żeby człowiek z zewnątrz, nie znający jakby specyfiki tego całego środowiska, w którym żeśmy tam się te, te, te próby organizowali, no miałby nas wspomagać. Nigdy żeśmy go nie widzieli, poza jednym razem, kiedy sprowokowane gdzieś tam jakimiś takimi głosami, pan nas poszukał, przyszedł do klubu i próbował z nami nawiązywać. No uznałem, że to jest troszkę tak niepoważne, jak na takie duże osiedle, dość liczne, bo wtedy no, sporo ludzi, jeszcze przed tym wyjazdem, powiedzmy taką migracją na zachód, liczebność spora. Z reguły byli to miejscowi, bo też tam często bywało tak, że jakby to powiedzieć, żeniali się w rodziny po sąsiedzku, więc to był taki dość hermetyczny światek. Udało się to wtedy rozkręcić, udało się tam jakoś zainicjować. Było kilku, tak mówię, takich y, społeczników, którzy wspomagali to. Czy Marcin Handziuk, który przez lata bywał w klubie i piłkarzem, i trenerem. No staraliśmy się, staraliśmy się wtedy trochę to wysiłku i same te festyny, organizacja tych wtedy popularnych dużych namiotów, które można było wypożyczyć na taką imprezę. No nieraz pogoda pokrzyżowała całkowicie plany związane z takim dwudniowym festynem. No nie przynosiło to niekiedy nawet wręcz jakiegoś tam dochodu, a wręcz stratę, bo trzeba było za wszystko zapłacić, a frekwencja no nie była najlepsza. Ale myślę, że, że jakby z perspektywy czasu klub istnieje sobie dzisiaj dalej. Szkołę mamy piękną, Jakby zaczyna nam w szkole trochę miejsca brakować, to, to oznaka tego, że, że dzielnica się rozrasta, że jest coraz więcej młodych ludzi i jakby no, widzimy w tej chwili sens tego, co się w tamtych czasach działo. Bo pamiętam, był taki nawet zamysł, żeby tą szkołę zamknąć i uzupełnić budynki piętnastki, osiemnastki o uczestników tych. No trochę szkody nam zrobiła ta reforma e, gimna, e, gimnazjalna wtedy, jak nam trochę te dzieciaki zaczęły się rozchodzić po mieście, ale wróciło to do, do normy.
Gimnazjalna.
Mamy budynek pełen, brakuje klas powoli. Trzeba będzie myśleć o tym, żeby, żeby wygospodarować nowe pomieszczenie z nowym rokiem szkolnym, a nawet już patrzymy z perspektywy dwóch najbliższych lat, żeby się w tej szkole wszystkim dobrze, no, żeby się wszyscy dobrze czuli i, i jakby no, nie narzekali. Jak zawsze, ja wiem, że wszystko może być lepsze, ale myślę, że jak na dzień dzisiejszy to i tak nieźle. Szkoła jest, boiska mamy dwa i sztuczna nawierzchnia się znalazła, wielofunkcyjne boisko, no i dolne boisko, które do dzisiaj funkcjonuje z tam licznymi już poprawkami. Młody zarząd dba o to, prężnie działają. Sekcji przybyło, bo chyba już trzy grupy mają rocznikowo.
Więc warto było wtedy podjąć tę decyzję.
Było chyba warto i tak ja zawsze patrzę, patrzę, no nie żałuję tego, co się zrobiło, bo, bo jakby no nie da się tego mierzyć wszystko jakąś taką miarką opłacalności, więc cieszymy się i mam nadzieję jeszcze do końca tej kadencji przynajmniej wspomagać te wszystkie działania, no i jakby realizować też problemy, które doskwierają mieszkańcom naszej dzielnicy.
Dzięki, panie Henryku.
Dziękuję bardzo.